Nader Jindaoui, a dokładniej Nader El Jindaoui, to niemiecki influencer i zawodowy piłkarz grający na pozycji skrzydłowego w drużynie Hertha Berlin, czyli tam, gdzie aktualnie gra Michał Karbownik, a do niedawna grał tam Krzysztof Piątek. Za chwileczkę postaram zaznajomić Cię, kto to jest tak naprawdę Nader Jindaoui, ale przed tym nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwonkiem i napisz w komentarzu, czy już teraz wiesz, kto to jest Nader, czy nie. A więc, tak jak mówiłem, niektórzy z Was mogą wiedzieć, kto to jest Nader Jindaoui. Ponieważ jest to niemiecki influencer, tak jakby go przyrównać do nas, do Polski, to ja myślę, że on jest na tym samym poziomie, gdzie aktualnie jest Friz u nas w Polsce. Czyli jest mocno popularną i rozpoznawalną postacią w internecie i nie tylko. Nader Jindaoui na swoim koncie instagramowym ma ponad dwa miliony followersów. Nader urodził się szesnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Berlinie, czyli aktualnie ma dwadzieścia siedem lat. Ale jak już pewnie spojrzeliście na jego kolor skóry, to zastanawiacie się, czy aby na pewno jest on Niemcem? A więc Nader ma korzenie w Palestynie i posiada dwa obywatelstwa, niemieckie i z Palestyny. Nader Jindaoui razem ze swoją kobietą, z którą ma dziecko, prowadzi kanał na YouTubie, na którym gromadzą milionowe wyświetlenia. Dlatego porównałem go do Friza. Ale co lepsze, jego dziewczyna ma polskie korzenie i biegle mówi w języku polskim na dodatek. Także jest to odpowiednik naszego Friza i Wersow. Nader Jindaoui ostatnio zadebiutował w Pucharze Niemiec i oczywiście w drugiej lidze niemieckiej. A co lepsze, to jest to, że w dwa tysiące osiemnastym roku występował dopiero w regionalnej lidze niemieckiej, a ta liga odpowiada naszej trzeciej polskiej lidze. No chyba duży przeskok, co? Jak myślicie? Mając na uwadze to, że Nader zadebiutował dopiero w drugiej lidze niemieckiej i w Pucharze Niemiec, mając już dwadzieścia siedem lat. To dość późny wiek na takie rzeczy. Ale jak to mawiają, sky is the limit. W lato dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Nader Jindaoui podpisał profesjonalny kontrakt z drużyną Herthy Berlin. Wcześniej występował w innej berlińskiej drużynie, a dokładniej Berliner A K zero siedem. Tak jak mówiłem, wtedy występował w regionalnej lidze niemieckiej, czyli na nasze to jest trzecia liga polska. Z trzeciej ligi do Bundesligi? No chyba nieźle, co? No bo trzeba zobaczyć, że wtedy Hertha Berlin w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy jeszcze była w Bundeslidze. Dopiero od sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery występują w drugiej Bundeslidze. Niestety w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy nie udało się Naderowi zadebiutować w Bundeslidze. W możliwym debiucie w Bundeslidze przeszkodziły mu między innymi kontuzje, jak i to, że jeszcze poziomem nie dojeżdżał do poziomu Bundesligi. Ale gdy Hertha Berlin w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy musiała się pożegnać z Bundesligą, na rzecz drugiej ligi niemieckiej, czyli drugiej Bundesligi, drzwi otworzyły się dla Nadera Jindaouiego i gdy wyleczył swoją kontuzję już w stu procentach, trener mu zaufał i niedawno zadebiutował w Pucharze Niemiec,
Mal in einem Pflichtspiel bei den Profis. Unsere Nummer siebzehn, Nader!
gdzie w konkursie jedenastek wykorzystał swoją jedenastkę, przybliżając swoją drużynę Hertha Berlin do przejścia do następnej rundy. To miało miejsce teraz szóstego grudnia, a już szesnastego grudnia udało mu się też zadebiutować w drugiej lidze niemieckiej, spędzając na boisku dwadzieścia dziewięć minut. A wy jak myślicie, jak dalej potoczy się kariera Nadera? Napiszcie teraz w komentarzu i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli filmik się spodobał, i zostawcie suba z dzwonkiem.